Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jakoś się trzymacie. Wszyscy znaleźliśmy się w bardzo trudnej sytuacji i miałam też dużo obawy, czy w ogóle przygotowywać Wam tak błahy odcinek, ale kiedy zapytałam Was o to na Instagramie, dostałam ogrom wiadomości, które potwierdziły mi przekonanie, że większość z Was ma dość słyszenia o kłopotach i po prostu chce się trochę zrelaksować z YouTube'em ze mną i z miłą chęcią zobaczycie zakupy, które zrobiłam. Zakupy, które zrobiłam jeszcze kilka tygodni temu, one przyszły i niektóre dopiero dzisiaj otworzyłam przy Was, żeby zrobić ten wawawum efekt. Okej, zacznę może od zamówienia z marki Risk Made in Warsaw, która za mną chodziła już od bardzo długiego czasu i plan był taki, aby jedną z sukienek, którą <laughs> zamówiłam, nałożyć na moją babską wymianę, która odbyła się na początku tego tygodnia w poniedziałek i niestety paczka przyszła do nas w sobotę, wtedy kiedy byliśmy na zawodach Jamesa Taekwondo, które tak notabene wygrał, <laughs> także jesteśmy z niego super dumni, ale niestety paczki nie było. W ogóle generalnie kurierzy tutaj nie spisują się na medal i długo mi zajęło dostanie tej paczki, ale oczywiście za późno, czyli nie mogłam nałożyć nic, co zaplanowałam na babską wymianę. W każdym razie, pierwsza rzecz, która w niej była, ja tutaj w sumie powinnam to pokazać w ten sposób, to sukienka, którą właśnie zaplanowałam nałożyć na wieczór, ale mi się nie udało. I jest to sukienka w kolorze dark green. To jest model, który się nazywa Liberty. Ona tutaj ma zamek w dekolcie, pasek, wszystkie sukienki mają kieszenie, co jest, wiecie, ogromnym plusem u mnie. Jest to długość midi z rozporkiem tutaj z przodu. Jest to bardzo taka miękka tkanina, która pozwala pokazać ruch, co jest bardzo fajne, ale moim zdaniem trzeba uważać, jaką bieliznę się pod spód nałoży, bo nawet kiedy ja pokazywałam Wam ten odcinek, jeżeli mam biustonosz, który gdzieś delikatnie odstaje, to to będzie też tutaj na tej sukience widać. Ja nigdy nie miałam nic od marki Risk, także nie byłam pewna, zaryzykowałam <laughs> trochę, jaki rozmiar powinnam wziąć, ale S moim zdaniem wygląda na mnie bardzo dobrze, to jest mój rozmiar. I jeszcze co jest ciekawostka taka, jeżeli chodzi o tą markę, to są produkty, które są wykonane w Polsce, w uczciwych warunkach, z bardzo dobrych jakościowo materiałów i dlatego się między innymi właśnie skusiłam. Zastanawiam się, czy właśnie ją zostawić. Też proszę Was o opinię w komentarzach co do wszystkich rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, bo nie wiem, czy będę miała w najbliższym czasie okazję, żeby ją nosić, chociaż wydaje mi się, że to jest sukienka, która będzie pasowała na wiele różnych okazji i też widzę ją właśnie, ja Wam pokazuję tutaj na przebitce, jak mam ją w szpilkach, ale też spokojnie mogłabym ją nałożyć na trampek, który mam teraz, także wydaje mi się, że Będę mogła z nią naprawdę dużo stylizacji stworzyć i to jest taka sukienka, którą się nakłada i się wychodzi, jest się gotowym do wyjścia. Kolejna to sukienka, która się nazywa Marilyn. Mam po raz kolejny rozmiar S i jest to kopertowa sukienka wykonana z innego materiału i ma przepiękny wzór. Ona ma tak piękną tą, słuchajcie, panterę, naprawdę jest wyjątkowa. Tutaj ten dodatek szarości złamanej niebieskim odcieniem, moim zdaniem jest po prostu przepiękny i ma też świetną długość. Po raz kolejny ma kieszenie, co nieczęsto się zdarza w przypadku sukienek w kopertowym stylu, nie oszukujmy się. I mówiłam Wam o tym, że mam też eskę, chyba tak mówiłam. I wszystko byłoby ok, ale niestety, kiedy nałożyłam ją tutaj w dekolcie, moim zdaniem nie wygląda u mnie zbyt dobrze. I nie wiem, czy to jest wina moich większych piersi, czy po prostu nie ściągnęłam jej dobrze, ale próbowałam kilka razy i niestety u mnie jakoś się super nie układa. Z ogromnym bólem serca odeślę ją i przekonuję się po raz kolejny, że chyba jednak sukienki kopertowe nie są stworzone, albo ja nie jestem stworzona do sukienek kopertowych, bo tutaj one jakoś tak się trochę rozchylają zbyt mocno i albo mi biustonosz widać, albo za dużo piersi widać. Także chociaż bardzo seksowne są i super w nich kobiety wyglądają, to niestety chyba jednak nie dla mnie. I jeszcze jedna rzecz, też taka jak gdyby kultowa, jeżeli chodzi o markę Risk, to ich spódniczka, która się nazywa Ballerina, bo wygląda rzeczywiście jak balerina. Oczywiście ma kieszenie i ją na pewno zostawię. Ja mam ją w granatowym takim kolorze, która będzie pasowała też do większości moich koszulek czy też swetrów, bo planuję nosić ją przez cały rok. Ona jest cięta z koła i super leży. Taka balerina a la lambada, nie wiem, czy pamiętacie kiedyś piosenkę Lambada, można się kręcić i pamiętam, jako mała dziewczynka uwielbiałam sukienki, spódnice, które się kręciły. Jeżeli, wiecie, obracało się, a ona się nie podnosiła do góry, spódnica albo sukienka, to wtedy nie kręciła się i wtedy nie było szału. <laughs> A to jest spódnica też super materiał i mam kieszenie, po raz kolejny powtarzam się, ale dla mnie to jest bardzo ważne i ja już widzę ją też w większości moich stylizacji i będę mogła nosić ją spokojnie do pracy. Te wszystkie rzeczy, przepraszam Was, one są lekko pogniecione, ale ja dosłownie wyciągnęłam je z pudełka i od razu nałożyłam i pokazałam Wam takie pierwsze wrażenie, jak one na mnie wyglądają. Także musicie mi to wybaczyć, jak to wyszło. Chcę Wam pokazać jeszcze tenisówki trampki, sneakersy, które kupiłam też pod wpływem mojej koleżanki z placa, także mody, która... <laughs> I są to trampki marki Veja. Kilka tygodni temu wpadłam do sklepu Anthropologie, który ma przepiękne akcesoria do domu i nie tylko. I tam one stały na półce i ja zerknęłam na nie, to po prostu od razu mi serce zabiło. I po moich trampkach Gucci przekonałam się, że takie właśnie białe sneakersy pasują praktycznie do większości ubrań, które ja mam w domu. I dlatego postanowiłam, że Je kupię. To jest model W12 i historia ich powstania też jest dość ciekawa, bo mają w swoim asortymencie produkty wegańskie, wykorzystują też poliester tutaj w środku jako podszewkę z recyklingu. Ten akurat model nie jest wegański, ale mają takie. I też guma jest wykonana z kauczuku z Amazonii. I firma sama powstała w Brazylii 10 lat temu, jeśli się nie mylę, jest francuska. Ja mam rozmiar 38, czyli 5, czyli takie, które zazwyczaj noszę. Nie nosiłam ich jeszcze, także nie mogę Wam powiedzieć, czy są super wygodne. Wydaje mi się, że ten język może się trochę wrzynać, także trzeba będzie też się przyzwyczaić albo jakiś tutaj go wyjąć, kiedy się je nałoży, ale dam Wam znać za jakiś czas i też powiem Wam, jak łatwo albo trudno jest je utrzymać w czystości, bo z tego, co widziałam na ulicy, ludzie, którzy w nich chodzili, to różnie z tym bywa, ale to nie wiem, zobaczymy, może to zależy od osoby, a nie od buta, tak? Jedna rzecz z Charitka, którą kupiłam za funta. Jest to jeansowa spódniczka marki H&M. Marzyła mi się taka miniówka, ale nie do końca miniówka, bo jakoś nie czuję się teraz dobrze w takich bardzo krótkich spódniczkach. Już te czasy chyba się moje skończyły. I to jest taka spódnica jeansowa, która też moim zdaniem fajnie wygląda do białej koszulki i właśnie do tych trampek i powinna mi się sprawdzić. Jest dość obcisła, chociaż to jest rozmiar, słuchajcie, 38, ale tak jak Gaw powiedział, a go biegaj dalej, to może akurat będzie, na lato będzie w sam raz. Jeżeli nawet stwierdzę, że jednak jej nie będę nosić, to oddam ją też do Charitka. Okej. Mówiłam Wam o tym, że za chwilę pokażę Wam rzeczy, które zdobyłam na babskiej wymianie, ale przedtem jeszcze jeden zakup, który też powoduje, że trochę boli mnie serce, bo po raz kolejny myślałam w przypadku marki Sezane, że zamówię coś i się zawiodę, a tutaj niestety chyba jest inaczej. Ale przepięknie zapakowany, ja Wam tutaj pokażę open box. Mówię tutaj o trenchu, pudełko z cudownymi wzorami, w woreczku przeciwkurzowym i w środku mamy płaszcz, który jest tak pięknie skrojony, ma bardzo interesujące detale i ja trench miałam kiedyś, kilka lat temu kupiłam sobie trench marki Burberry. Nie był to ten taki klasyczny model, ani Kensington, ani Chelsea, tylko troszeczkę inny. I on nie był też w takim beżowym kolorze, tylko był w kolorze takiej kości słoniowej. I ja niestety stwierdziłam, to były czasy, kiedy chyba się urodził zaraz James, że ja nie będę go nosić z tego względu, że po prostu jest to kolor, który się przy dzieciach kompletnie nie sprawdza. Moje chłopcy są teraz troszeczkę więksi, ja tamten płaszcz sprzedałam, odzyskałam pieniądze, a teraz kiedy patrzę na ceny płaszczy właśnie Burberry, niestety trochę mnie to przeraża i kiedy zobaczyłam, że ten Kosztuje 215 funtów. Ja wiem, że to jest też bardzo dużo. Don't get me wrong, nie zrozumcie mnie źle, ale moim zdaniem za takiej jakości płaszcz, kiedy teraz go widzę, dotykam, to nie jest naprawdę dużo, tym bardziej, że jakikolwiek płaszcz innej marki, nie o takim kroju, kosztuje pewnie połowę tej ceny, jak nie więcej. Ja miałam kiedyś płaszcz, mam go cały czas z Topshopu, który służy mi bardzo dobrze, ale tamtego materiał był trochę inny. Fakt, że muszę sprawdzić, czy ten materiał jest chociaż troszeczkę wodoodporny, no bo taka jest w sumie idea tego płaszcza a la prochowiec, że można go nosić w tym sezonie przejściowym. I zastanawiam się, czy rzeczywiście będę go nosić właśnie teraz. Kolor ma przepiękny, moim zdaniem przepięknie leży, ma super kieszenie. Tutaj z tyłu te guziki, no detale są dopracowane naprawdę w najmniejszym szczególe. Jedyny mam też problem, nie wiem, czy rękawy nie są na mnie za krótkie, dajcie mi znać, bo fakt, że dużo ludzi nosi teraz płaszcze, trencze z podwiniętymi rękawami. Ja chyba chcę też mieć taką możliwość, żeby te rękawy były pełnej długości. Dajcie mi znać, powiedzcie mi, co mam zrobić, bo nawet zmierzyłam na sweterek, też ładnie wygląda. To jest rozmiar 36. Ja zazwyczaj właśnie noszę 36 albo 38, a szkoda, że nie mogę zamówić teraz drugiego, bo nie wiem, czy tamten drugi przyszedłby na czas, żebym mogła zmierzyć dwa i zdecydować, który będzie lepszy, który będzie gorszy i odesłać go na czas, bo niestety w przypadku marki Sezane masz tylko 14 dni na podjęcie decyzji. Ja go odebrałam w piątek. Dajcie znać, proszę, słuchajcie, co myślicie. I na pewno wysłucham waszej opinii, bo wiem o tym, że większość z was zdecydowanie szczerze mi zawsze doradza. I ja muszę wam powiedzieć, że jestem tak zakochana w tych rzeczach teraz, że mogłabym naprawdę raz na jakiś czas kupować sobie jakiś jeden element do szafy właśnie z tej marki i wydaje mi się, że będzie mi służył na bardzo długo i będę naprawdę często go nosić po prostu. Aha, jeszcze dwie rzeczy, które kupiłam wcześniej, też nie pokazałam wam, a nagrałam to w przebitce. Jedna z nich to brązowy pasek skórzany, który kupiłam w H&M przy okazji tego zamówienia Patero, który wam też mówiłam na jednym z vlogów. I brakowało mi w mojej szafie brązowego, takiego zwykłego skórzanego paska. Kupiłam ten i bardzo dobrze się sprawdza. I przy okazji też tego paska pokazuję Wam jeansy, które kupiłam już kilka dobrych tygodni temu. I kiedy zobaczyłam ich oryginalną cenę, to też się trochę przeraziłam, bo one kosztują ponad 300 funtów, co jest w ogóle szał ciał. Ja kupiłam je z drugiej ręki za 40 i to jest model Sarah, czyli prosta nogawka, troszeczkę krótsze, pokazujące kostkę. I powiem Wam, że to są jedne z najwygodniejszych jeansów, jakie teraz mam i naprawdę bardzo często je noszę, pomimo tego, że Gav twierdzi, że wygląda w nich, jakbym miała przyrodzenie tutaj z przodu. Ale to jest chyba tylko krój, ale naprawdę są bardzo wygodne i ja mam rozmiar 27, jakby ktoś się interesował. Okej, przyszła kolej na pokazanie Wam zdobyczy z babskiej wymiany, czyli ze spotkania, które zorganizowałam razem z restauracją Sowa jakiś czas temu. To, ile rzeczy przyniosły dziewczyny, przerosło moje najśmielsze oczekiwania. Z tym, że ja nie mogłam w tym czasie, kiedy wszyscy sobie coś wybierali, zbytnio chodzić i buszować, no bo czułam też taką potrzebę z wami porozmawiać i ja tam wszystkich jak gdyby chciałam ogarnąć, zachęcić do zabawy. Także ja w sumie nic praktycznie sobie nie znalazłam na czas, ale zostało kilka rzeczy, ja to później sobie przejrzałam i takim sposobem stałam się posiadaczką spodni marki H&M. To jest rozmiar 38, czyli dziesiątka chyba, jeśli się nie mylę, tak? Chyba tak. Takie czarne spodnie z białym lampasem z boku i już w nich chodziłam i powiem Wam, że też super mi się będą sprawdzać, bo to jest fajny materiał, który się nie gniecie i który będę mogła nosić do pracy, do moich trampek i generalnie bardzo je lubię. Nawet do tej białej koszulki po raz kolejny. Takie zwykłe czarne spodnie, ale dobrze takie mieć w domu. Tym bardziej, że jedne, które mam z Bershki, już są w opłakanym stanie, a też bardzo często je nosiłam, dlatego bardzo się cieszę, że udało mi się je dorwać. Wzięłam też koszulę, nie zdążyłam jej zmierzyć w sumie w środku, bo nie było jak Ralpha Laurena, ale niestety jest na mnie troszeczkę za mało, teraz jest w praniu, ale oddam ją mojej przyjaciółce, która jest troszeczkę mniejsza niż ja i jej się powinna sprawdzić. A ma przepiękny kolor, słuchajcie, i idealnie by też wyglądała do jeansów, ale niestety na mnie jest trochę za mało. Przytyło mi się. I jeszcze jedna rzecz to cichobiegi, takie trampki à la Balenciaga wykonane z jakby skarpety. Chodzę w nich, teraz zaczęłam w nich chodzić do pracy. Miałam jedne czarne trampki, które po prostu też już mi się tak zniszczyły, że nie da się ich zregenerować i to jest najlepszy moment do tego, żeby właśnie mieć te. I one też fajnie wyglądają właśnie do tych spodni, nawet do białej koszulki, do pracy, jak znalazł po prostu. I czekajcie, aha, i co jeszcze? Jeszcze jedną rzecz, którą wzięłam z myślą o mojej mamie, chociaż ja też patrzyłam na nią, ale nie mam halki żadnej. Może jeżeli uda mi się znaleźć jakąś halkę, to lniana spódniczka w białym kolorze, taka do kolana, z kieszeniami, bardzo fajnie leży, ale niestety jest bardzo przezroczysta. Przez to właśnie, że len i na pewno trzeba pod nią nałożyć jakąś halkę albo nie wiem, dajcie mi pomysł, co jeszcze ewentualnie można by było nałożyć, żeby ona dobrze wyglądała. Nie mam pojęcia, ale jak nie mi, to ewentualnie mamie. Mama na pewno ma jakieś haleczki, które mogłaby nałożyć pod spód, żeby nic nie prześwitywało, co nie powinno prześwitywać. Okej, to już wszystko, słuchajcie. Mam nadzieję, że chociaż na chwilę się zrelaksowaliście z moimi zakupami, że chociaż na chwilę trochę może poprawi się humor. Ja będę niezmiernie wdzięczna, jeżeli będziecie w stanie mi pomóc, czy powinnam zachować właśnie płaszczyk, czy powinnam zachować sukienki, czy jednak oddać, i dajcie mi znać w komentarzach. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko, uważajcie na siebie. Do zobaczenia, pa pa.